A wiesz, Boguś, że ten Fragles to on mówi po niemiecku jak Niemiec? Kto by pomyślał, taki palancina, nie? A ty, Boguś, mówisz po jakiemuś?
A co ty myślisz, że jestem gorszy od Fraglesa? Wiesz, jak ten syf jest po francusku? Jardin.
Boguś, to ty znasz francuski? No to powiedz coś po francusku.
Co? Bonjour madame, bonjour monsieur. Voulez-vous coucher avec moi, mon chéri, le chéri toi? No i co, zrozumiałeś coś? Kaziu, lekcja numer 1. Słuchaj. Na przykład koczkodan to po francusku koczkę. Kotlet, kotlę. Kulawy, kulę. Garbus, garbę. A puknąć dupkę, pukę. Kumasz?
No pewnie.
Tak? No to jak na przykład będzie po francusku walić kapucyna?
Wolę kapucę.
<laughs> Dobrze, Kaziu, dobrze. Jak dłużej ze mną popracujesz, to staniesz się najlepszym specem na dzielnicy od francuskiego. Albo może nawet zmienię ci ksywę na Kazio Francuz.
Boguś, łyknę mleko.
<laughs>